Pozdrawiam w takim razie, Gienku, dzięki.
Do ciebie tą latarką. Moment.
Jednak fałszywy alarm
Leszek na Kopcu Piłsudskiego. Jesteś jeszcze?
Tak, kto mnie wołał?
Marcin, Książ Wielki. W zeszłym miesiącu mnie nie było, dzisiaj jestem.
Marcin Książ Wielki, słyszę cię modulacyjnie na 4. Jak ty mnie odbierasz?
Słyszę cię dobrze, chociaż tak trochę jakbyś siedział w studni.
Słuchaj, dzisiaj jest dużo stacji wołających, może mnie przykrywają przy okazji, wiesz?
Możliwe. Teraz nadaję do ciebie z takiego nowego radyjka DM32UV, taki cyfrowo-analogowy.
No, jest modulacja jest bardzo mocna i głośna. Także fajnie, że się mogliśmy usłyszeć na koniec testów.
Leszku, mógłbyś jeszcze chwilę poczekać? Jeszcze spróbowałbym na takim mniejszym radyjku, bo mam Baofenga UV5R Mini.
Dobra, czekam, ale nie mam dużo czasu, wiesz? Znaczy mam, znaczy nie mam, bo ja muszę...
Moje światło jest wystarczone, więc to powinno już być gdzieś poza magazynem.
Już kolega tutaj będzie zaraz.
Leszku, słyszysz mnie?
No jest troszeczkę ciszsza modulacja, ale też jest bardzo czytelna.
No, tutaj teraz lecę do ciebie na 5 watach z Baofenga UV5R Mini.
Dobra, zrozumiałem. W takim razie do usłyszenia na kolejnych testach.
Słyszałam tego.
Wiesz co, teraz słabiej cię słyszę, może tutaj tacy panowie podjechali samochodem, może są jakieś zakłócenia.
Rowerzysta, popatrz, czy mnie widzisz, czy nie.
Dzięki za łączność, pozdrawiam. Do usłyszenia na kolejnych testach, Książ Wielki. I proszę Gienek, proszę.
Zobacz, czy mnie zobaczysz z tej latarki.
Trzymaj się, Leszku, 7-3 dla ciebie.
7-3, do usłyszenia. Pozdrawiam. Gienku, jeszcze... O, chyba cię widzę. Dobra, mam cię, twoje światło. Poczekaj. Zaświecę w twoim kierunku.
Jakieś dziecko małe nam się tutaj wcina. Kim jesteś, młody człowieku?
Pojechały sobie z dołu
Wywołanie ogólne w testach łączności awaryjnej. Marcin z Książa Wielkiego. Czy słyszy mnie ktoś jeszcze?
To jest już 21:03 i ja chcę zamknąć sklep, więc niech ta sukienka znajdzie się w windzie, bardzo cię proszę.
Gienku, widziałem twoje światło.
No ja twoje też i wnuczka też widziała.
Tam właśnie nie ma i tam jest na dole, więc weź to.
Dzięki, Gienku, za łączność radiową i optyczną przez światło. Do usłyszenia.
No, trzymaj się na razie, a powiem ci jedno, to jest latarka z Biedronki za 14 zł.
Tatiana, ty widziałaś, jak wygląda
Dobra.
Odebrałeś?
Tak, odebrałem. Dzięki jeszcze raz za tą łączność. Do usłyszenia.
Trzymaj się i mrugaj dalej, cześć!
Dobra, testy. Teraz muszę wołać tego Piotrka. Piotrek, Piotrek, do testów. Piotr w stronie. Nie ma go. Piotr w stronie, mobil. Piotr w stronie.
Podniżę to nożykiem, żeby to rozerwać. Chyba że się uda. Tak będę złamać. O.
Szykował. Tak to jest to 3, no to.
Chuj. Musimy jedną zrobić dobrze.
Nie wiem, co to było. Jeszcze na kanale drugim.
Potwierdzam odbiór 2 na 5.
latarkę? Zrobimy.
Ja jestem Marcin, a ty?
Piotr w stronie, mobil. Leszek z Kopca Piłsudskiego Kraków woła.
Że jedna do 1 teraz?
Ogólne na trzeci. Piotrek stronie.
Piotrek w stronie, proszę na czwarty kanał.
Okej. Słychać mnie?
Jednego
Jestem.
Oj, tu jest kanał zajęty, do góry o jedno, na piąty.
Break, break.
Piotr w stronie, Piotr w stronie, odbierasz mnie?
Jasno i wyraźnie.
To co, próbujemy?
Próbujemy, idealnie trafiłeś, bo właśnie mi się udało ustawić auto. Zobaczymy, co z tego będzie, bo mam, kurczę, miejsce na styk tym samochodem, żeby tam celować w stronę kopca, więc w sumie próbuj patrzeć, a ja próbuję. Break, break.
Piotrek, poczekaj, bo ja muszę wziąć lornetkę. Wiesz, ile tam jest świateł w twojej okolicy? Tysiące! Za dobra widoczność jest chyba w tym kierunku. Ale poczekaj, zacznij świecić, jak ci dam znać, dobra?
Break, break, break. Breko, breko.
Piotrek, dobra, zaczynaj, ja biorę lornetkę i będę słuchał przez radio tylko. I dam ci znać, jeżeli coś... Będziesz, nie wiem, długie na krótkie zmieniał?
Tak, dokładnie, będę po prostu długimi mrygał.
Dobra, no to patrzę się.
Dobra, startujemy.